Mój ulubiony kolor to miętowy, a Poli to brązowy.
Mój ulubiony kolor to czarny, a Zuzi to fioletowy.
Mój ulubiony zwierzak to pies, a Poli to kot.
Najbardziej lubię koty, a Zuza psy.
Poli ulubiony owoc to malina, a mój to truskawka.
Najbardziej lubię truskawki, a Zuza chyba truskawki.
Poli ulubiony napój to wojenny to Tymbark.
Najbardziej lubię sok pomarańczowy, a Zuza multivitamina.
Moja ulubiona lekcja to WF, a Poli to komputery.
Moja ulubiona lekcja to dodatkowy angielski, a Zuzi chyba polski? Jakoś tak mi się kojarzy.
Mój ulubiony kanał na YouTubie to Czajnik, a Poli to chyba Pupcik.
Zuza najbardziej lubi czajnika chyba w YouTubie, a ja lubię Milo i Maj i nie bądźcie, że są rude, bo mówią, że te w Żabce guma truskawkowa i niebieska to chyba Milo i Maj, bo oni chyba lubią te kolorki. Tak piszcie w komentarzach. Bo ja lubię Milo i Maja, a Zuza chyba mówiłam, ale czajnik.
Z mojego ulubionego gangu Biedroniok pluszek to jest pizza Paola, a Poli to chyba Burger Bogdan.
Mój ulubiony to ta lodówka, a Zuzi chyba ten kasjer. Nara.
Moje ulubione imię dla psa to Hałka, a Poli to Frela.
Edycja imienia dla psa. Zuza chyba lubi imienie Flecia, a ja Taduś. Tadziuś, Taduś, Tadziuś, bo miałam taki na rączkę od babci.
Dobra, mój ulubiony zestaw Barbie to kuchnia, a Poli to chyba też kuchnia.
Mój zestaw Barbie to Ken, a Zuzi to chyba lalka Barbie. Lalka Barbie.
Moja ulubiona osoba z Demon Hunters to Rumi, a Poli to Mira.
Edycja Demon Hunter. Najbardziej lubię Mira, Zuza Rumi. A teraz Saja Boys.
Moje ulubione Saja Boys to Jinu, a Poli też Jinu. Pa, pa, tak się wam podobało, to piszcie, jak chcecie następną serię. Pa, pa! Na 1 lajków.